Cześć, Michał.
Oglądamy pana zawsze.
Dziękuję bardzo. Jak masz na imię?
Julka. Julia. Właśnie leci do Stanów, do babci. A wczoraj oglądałyśmy pana w telewizji.
Tak? Bardzo dziękuję.
Oczywiście oglądamy, jesteśmy wzruszeni.
Dziękuję serdecznie. Cześć Julcio, do miłej podróży do Stanów.
Widzicie, jaka jestem piękna. Zaraz będę opalona. Co to? A, to się.
Passengers traveling to Brussels are requested to proceed to gate number 6.
Tak stało się, bo tak musiało być.
Naucz Niemca polskiego hymnu, jak on tylko zna, wiesz.
Jeśli śledzisz na bieżąco doniesienia o Michale Wiśniewskim, to z pewnością wiesz, gdzie wystąpi w maju lider zespołu Ich Troje. A. W konkursie Eurowizji w Rydze, B. W Sanremo, C. W Sopocie. Jeśli znasz odpowiedź, wyślij SMS o treści A, B lub C pod numer 7222 lub zadzwoń 0700 383 010. Do wygrania wycieczka do Grecji ufundowana przez biuro podróży El Greco.
Weißt du, ich habe mich auch überzeugt, ihr habt ja solche Sachen wie Kylie Minogue damals, die Hose und sowas.
Ja.
Also ein komplett Stary Grundiczek, proszę. Sozusagen mit den gleichen Sachen in New York.
In New York gibt's auch einen.
Ja.
Warte mal ganz kurz. Müsste original deine Größe sein.
Ja.
Also so wie ich dich gemessen habe, ist es jetzt original einmal rüber.
Okej. Mama musi sama przyjechać, jak przyjedzie w przyszłym tygodniu, to sobie coś weźmie, bo tak to...
W przerwie prób Michał nie zapomina zadbać o swój wizerunek.
Wir hatten nämlich schon bei deinem Management angerufen gehabt.
Ja, und? Ale fajny szopik, nie? Für mich nicht passen, ne?
Ganz schön weit auseinander.
Dawno tutaj przyjechałeś, czy?
Jestem od wczoraj.
Ale w ogóle, czy to jest nasz Berlin, czy ja?
Wiesz co, no tyle o ile ja to.
Tu jestem pół roku, wiesz?
No.
Zarabiam na studia.
No i jak?
Jestem oczarowany.
Serio?
A teraz szukam mieszkania.
Tu się trochę dzieje, nie?
No dobra, ślicznie dziękuję. Dużo zdrowia życzę i powodzenia.
Dzięki, Krzysiu. Dzięki serdecznie.
Bo nasz polski show biznes jest bardzo trudny.
Tak stało się, bo tak musiało być i nawet ty nie zmienisz dzisiaj nic, nie przejmuj się. Czasami bywa źle, posłuchaj mnie, wystarczy tylko zbudzić się.
Ładnie? We punks loves colorsons. Life is brutal and full of zasadzkas. Z każdym rokiem czai się danger. Jak wam nie pasuje to kopas w dupę? Yeah!
Machen wir dahin oder dahin?
Czy na ciele Michała jest miejsce na kolejny kolczyk?
Oder?
Du kommst nach Haus, wie immer sehr spät.
Niemieckie eliminacje do konkursu Eurowizji odbędą się już za 2 dni. W piątek okaże się, czy Michał Wiśniewski będzie reprezentował w Rydze tylko Polskę, czy także Niemcy.
Und ich sing leise mit.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Noch ist Polen nicht verloren, bis wir alle leben. Nie, no scheiße. Nie. Naucz Niemca polskiego hymnu, jak on tylko zna, wiesz. No, umówmy się, że to proste nie jest.
Co próbuje zawiesić na ścianie Michał, zobaczysz o północy w TVN 7.
I'm just a gigolo, and everywhere I go, the people know the party.
Michał Wiśniewski tak blisko jak nigdy wcześniej. Nie strać tej szansy. Weź udział w niedzielnym programie Jestem jaki jestem i zobacz Michała Wiśniewskiego na żywo. Wyślij SMS o treści studio pod numer 7922 lub zadzwoń 0700 980 680.
O programie Jestem jaki jestem słuchaj także w Radiu Z.